Hej, siemanko ludzie, z tej strony Kapio i witam was już w prawdopodobnie ostatnim odcinku kariery Bournemouth. Dzisiaj będzie finał. Zostały nam 3 mecze w lidze plus 1 w FA Cup, finał oczywiście FA Cup. No i właśnie, to będzie koniec. Tyle razem świetnych chwil przeżyliśmy. No ale dobra, bez żadnych sentymentów przechodzimy już do pierwszego spotkania, które mamy z Southampton. Wyjdę takim składem, trochę dam odpocząć moim podstawowym zawodnikom, żeby byli gotowi na mecz ostatni, który to będzie z Manchesterem United, a więc ja się z wami widzę w skrócie meczu właśnie z byłą drużyną Artura Boruca. A więc witam was na Vitality Stadium, gdzie Bournemouth podejmie u siebie Southampton. No i tak jak mówiłem, to jest dzisiaj, to jest mały krok dla tego klubu. Mamy 3 punkty przewagi nad drugą Chelsea i teraz wystarczy wygrać przynajmniej te wszystkie 3 spotkania i mamy już zapewnionego mistrza Anglii, ale czy tak się stanie, to się wszystko okaże. Czy w ostatniej kolejce jednak nie potkniemy się i no nie stracimy tego mistrzostwa, na które tak bardzo długo pracowaliśmy razem. Przekonamy się o tym za chwilę. No i w sumie tyle. I go nie przedłużę chyba z nim kontraktu, tak mi się wydaje. Nie zostanie na wypożyczeniu, ani go nie wykupię z Chelsea. Ale teraz skupmy się, bo mamy rzut wolny dla Southampton, ale to była nieudana wrzutka. Tutaj jeszcze Kolker, Classy, czy tam nie było faulu? Mings jeszcze zasłonił świetnie i słupek na całe szczęście nas teraz ratuje Tadic. Wybijamy już tą piłkę daleko. No i mieliśmy małe problemy, no tutaj zaskoczyli z tym rzutem wolnym, z tym dobijaniem tej piłki zaskoczył mnie bardzo zespół Świętych, ale zaraz. Tielemon, dobre zagranie, Diko, no jest gwiazda, Max Gradel, to może Gradel coś zrobi. Max Gradel. Jeden zwód, drugi zwód, ma dwóch obrońców na plecach, ale to jest Gradel, on się nie przejmuje dwoma obrońcami, to jest Max Gradel, Max Gradel, gra! Nie ma bramki. Jak to nie weszło? Gradela. Zaraz jest Atsu, możemy się zrewanżować. Znalazł Richiego. Richie, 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 ale czemu tam był ustawiony Diko? Zaraz dobitka Atsu, Stekelenburg, Gradel. Po trupach do celu, no i Gradel się zrehabilitował. 17 bramka w rozgrywkach BPL. No i mamy już 1-0 dla Bournemouth. Tak jak mówiłem, 17 bramka w BPL. No i wychodzimy na prowadzenie w 36 minucie, ale czemu tam się ustawił Diko? To mogła być bramka Richiego.
No nie był na spalonym Diko, to był fakt, ale no również mógł zrobić drogę dla Richiego. No nie wiem, nie wiem, może ambicje w nim wzbudzają, nie mam pojęcia, ale ważne, że udało się jednak zdobyć tą bramkę. I to Max Gradel, nasza gwiazda. Wydawało się, że to na początku sezonu, że to Diko, ale Gradel jak odpalił, ale zaraz Boruc, teraz świetnie, muszę się skupić na grze, ale świetna teraz parada Artura Boruca. No najlepszy bramkarz jak dla mnie w tej karierze, nie było lepszego, Drągowski nie miał lepszych meczy. Wiadomo, bronił również dobrze, ale to nie były te mecze, co robi Artur Boruc. On w tych najważniejszych chwilach zawsze potrafił. Jeszcze tutaj Diko, oj, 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 oj. Atsu, Atsu 2-0 w 44 minucie. No i już Atsu, no na tego, którego narzekałem, znalazł się idealnie. Popatrzmy jeszcze raz na tą akcję. Podanie od Diko, obrona nie wiedziała, co się dzieje. Strzał prawą nogą i mamy 2-0, 44 minuta, szósta bramka Atsu w tych tegorocznych rozgrywkach BPL. No jednak, jak zaskoczy, to zaskoczy. No i mnie w tym momencie zaskoczył. O, idzie dobrze, jest naprawdę, jesteśmy na bardzo dobrej drodze, żeby powiększyć swoją przewagę na Chelsea. I to jest koniec pierwszej połowy, prowadzimy 2-0. No jest dobrze, jest dobrze, naprawdę jesteśmy na dobrej drodze, a Chelsea remisuje, traci punkty, to mi się podoba, to mi się podoba, bo będziemy bliżej mistrzostwa, nam jest potrzebne przynajmniej dwie wygrane, no i remis i chociaż porażka Chelsea, to już będziemy pewni tego mistrzostwa przed meczem z Manchesterem United. No ale niczego nie można być na razie pewnym. Chelsea musi teraz remisować, my musimy utrzymać to prowadzenie, a piłka potrafi zaskoczyć. Eastgrove wchodzi w nasze pole karne, Eastgrove! I ponownie, tak jak mówiłem, ponownie Artur Boruc popisuje się świetną interwencją, skierował tą piłkę na spojenie, można powiedzieć. No i nie tracimy bramki, a Southampton naprawdę ciśnie, naprawdę nas atakuje i mamy duże problemy, ale teraz świetnie Cook. Czy mogę śmiało przesunąć Richiego? Serman na 3-0 w 76 minucie i to już jest raczej pozamiatane. Asysta Caluma Wilsona. No tu świetnie się pokazał Serman po prostu. No i on to wykończył. 3-0, no i ten mecz raczej jest już wygrany, a więc przybliżamy się do tego mistrzostwa Anglii, z czego jestem naprawdę bardzo, ale to bardzo zadowolony, bo uda mi się praktycznie osiągnąć bardzo dużo z tym klubem. Ale to oczywiście mówiłem, jeszcze są dwa mecze, jeszcze są dwa mecze, te dwa mecze mogą zadecydować. Ale ja nie jestem pewny, nie mówię, że wygramy, ale trzeba te dwa mecze zagrać dobrze. Pach. Jest Calum Wilson, Wilson wypatrzył Richiego, Ritchie biegnie, Ritchie oddaje piłkę jeszcze Atsu, Christian Atsu! I ten mecz jest na pewno wygrany. I dwie bramki Christiana Atsu, asysta Richiego. No czego chcieć więcej? Jest dobrze, siódma bramka Atsu. Jak na środkowego pomocnika ofensywnego, w miarę dobry wynik. Dużo również asystował, bo nie mógł strzelić.
Mings i od razu szybka piłka. No tutaj już nie, 10 strzałów naszych, 7 Southampton, z czego 8 obronił Artur Boruc. Znaczy jeden był super, to nie było liczone, ale praktycznie wszystkie strzały Southampton wybronił właśnie Artur Boruc. Tielemans. To jest koniec tego spotkania. Pierwszy mały krok zrobiony do Mistrzostwa Anglii. No zasłużyli się wszyscy zawodnicy. Naprawdę, wszyscy zawodnicy się zasłużyli. A Chelsea remisuje 2-2, a więc powiększamy swoją przewagę. Oni 3, my 1, a więc o 2 punkty powiększamy przewagę. Będzie 5 punktów przewagi nad Chelsea. I tak jest, tak jak mówiłem, jest 5 punktów przewagi. Konferencja prasowa, ile? 3 tygodnie. Ojej, ojej, ojej. Matrici. No dobra, Garze chcesz, to ci później dam. Cholera jasna. Bellerin niestety kontuzjowany. No i będziemy musieli sobie końcówkę sezonu radzić bez niego, a więc wchodzi Francis, nasz podstawowy jakby gracz, który był oczywiście wcześniej. Jeszcze konferencja prasowa. Dobra, ja tu wszystko sobie pozałatwiam i będziemy się już na meczu z West Bromwich Albion. A więc witam was po raz kolejny na Vitality Stadium, gdzie Bournemouth zmierzy się z West Bromwich Albion. No i przypominam, mamy 5 punktów przewagi. Przepraszam, mamy 5 punktów przewagi na Chelsea. Jeżeli teraz by się nam udało wygrać, a Chelsea przegrało, no to oczywiście powiększamy do 8 punktów. I to mistrzostwo raczej mamy już pewne, bo nie odrobią tych 8 punktów, a więc tu za wszelką cenę trzeba wygrać to spotkanie. I jak wygrałem to spotkanie, oficjalnie już można ogłosić, że jesteśmy mistrzami Anglii w roku 2015-2016. To Bournemouth to takie wirtualne Leicester. Oczywiście w tej Fifie. Leicester w rzeczywistości, Bournemouth tu Beniaminek. No i prawdopodobnie zdobędzie mistrzostwo Anglii. Nikt się tego na początku nie spodziewał, no ale oni tego mogą dokonać właśnie w tej chwili. A teraz skupmy się. Rondon i Distin. Świetne przejęcie piłki. Udowadnia, że jest bardzo kluczowym zawodnikiem w tym zespole. Rondon. McLean, McLean, McLean! Ależ za mocny strzał. No i ponad bramką Artura Boruca. Rondon, Boruc! I po raz kolejny polski golkiper no popisuje świetną interwencją, ależ teraz groźna sytuacja ze strony West Bromwich. Ja na razie nie stworzyłem żadnej sytuacji. No i nie wiedzieć czemu nie mogę jakoś podejść do bramki. Jest Wilson, ale kompletnie niewidoczny. Ta piłka przychodzi zawsze na prawą stronę. Po Goglini. Artur Boruc. Natychmiastowe wznowienie piłki. On nie czeka. Wilson. Atsu. Znowu zagranie do Campbella, ale Campbell sobie nie radzi z przyjęciem tej piłki po raz kolejny. Piękna wymiana piłki z Sermanem. Serman do Wilsona. Callum Wilson. Wydawało się, że da radę sam. Nie dał rady sam. Ale tutaj jeszcze przejął tą piłkę. Oddaje Campbellowi. Campbell dogranie do Wilsona. Callum Wilson wchodzi w pole karne!
Callum Wilson w 32 minucie zdobywa bramkę na 1-0. Popatrzmy jeszcze raz na tą akcję. Niecodzienna sytuacja, dobre podanie Campbella, tutaj się odbiło od obrońcy, błąd obrońcy West Bromwich z prawej nogi. No i to mi się podoba, to jest właśnie ten Callum Wilson, którego chcieliśmy oglądać. 13. bramka w rozgrywkach BPL w tym sezonie. Na początku nie błyszczał, nie był jakoś mocną gwiazdą, był często zastępowany przez Zico, ale gdy Zico zaczął sobie grać, to właśnie Wilson dostawał szansę i tą szansę bardzo dobrze wykorzystywał, co pokazuje właśnie w tym momencie. 1-0 Bournemouth. No i już przybliżamy się małymi kroczkami do mistrzostwa, ale to została jeszcze cała druga połowa, ale zaraz Gosling, ponownie Callum Wilson, Wilson, Wilson! Ciągnięty za koszulkę. No i czytanie powinno być karnego, ale no nie wiedzieć czemu też nie uderzał wcześniej. Oj, pazur płaska, wrzutka w pole karne, nie chwyta tego Joshua King, ale zaraz Gosling ma bardzo dużo przestrzeni. Chyba otarła się jeszcze piłka o poprzeczkę. No i nie ma bramki na 2-0, a szkoda, bo to była naprawdę bardzo dobra sytuacja. Pazur, Wilson, zatrzymanie piłki świetne, Callum Wilson, próba uderzenia po długim. No i broni to Foster z małymi problemami. No i spróbujemy naszego zagrania. King przed pole karne. Jest Gosling, Gnabry, Pazur. Umie uderzyć z dystansu, Pazur. Jeszcze jest Serman. On też teoretycznie powinien umieć uderzyć z dystansu. I ponownie z problemami Foster. Gosling, Campbell. Joel Campbell wchodzi jak po swoje, ale kolejna dobra obrona Fostera. No i będziemy mieli jeszcze jeden rzut rożny. Serman przejął tą piłkę, ale dlaczego nie uderzałeś? Może Distin? Zaraz, może Distin z dystansu. Distin! No niestety nie. Distin, świetnie to zrobił Distin. Distin, Pazur, zatrzymał świetnie piłkę. Aj, ale teraz złe podanie do Manuela. Taka świetna była okazja do tego 17-latka, ale jest jeszcze Daniels, który również źle podaje. Manuel, cofamy się panowie, Achimbe. Jest Artur Boruc, on ma dalekie wyrzuty piłki i to pomaga teraz. Sessegnon, Fletcher, doliczone 3 minuty. Ty, dlaczego jeszcze 3 minuty, panie sędzio? Panie Turek, kończ pan ten mecz. Kończ pan ten mecz. Tutaj się ważą losy Mistrzostwa Anglii do cholery. Jeżeli wygramy teraz, no to mamy już mistrzostwo pewne. Francis, nie baw się. Tak, wykop tą piłkę daleko. A panie sędzio, pan kończy albo zaraz. Koniec! Koniec i prawdopodobnie jesteśmy nowymi mistrzami Anglii. Jeszcze trzeba się upewnić, ale ja tu jestem już podekscytowany. Czy będziemy mistrzami Anglii? Ludzie, czy będziemy mistrzami Anglii? Zaraz się przekonamy. Czy mistrzostwo trafi w nasze ręce? Zaraz się przekonamy. Będziemy patrzyli teraz na klasyfikację punktową, jak ona się przedstawia, bo jestem naprawdę ciekaw.
Chelsea nie grało jeszcze swojego meczu, ale raczej jesteśmy mistrzami, bo tu już nic złego nie może się stać. Nie może się nic stać złego. Jesteśmy mistrzami, pomimo nawet jakbyśmy przegrali. A Chelsea by wygrało. Jesteśmy mistrzami Anglii. Ja już w słuchawkach słyszę We are the champions. Mam nadzieję, że wy też. Zdobyliśmy to, ludzie. Po tylu miesiącach. Zdobyliśmy. Zdobyliśmy. Zdobyliśmy to mistrzostwo najważniejsze. Przejdę od razu do rzeczy, mam zamiar Oj nie, to najlepsza decyzja dla mnie i dla mojej rodziny. Będę tęsknić za ciennym panem. Ale już podjąłem decyzję, jeśli to się uda, chciałem móc zagrać w ostatnim meczu sezonu. Dobrze, zagrasz, wyjdzie najlepszy skład. Tu mi cały czas dzwoni We are the Champions. W tle również będzie leciało We are the Champions. Mam nadzieję, że to słyszycie, a więc wypuszczam najmocniejszy skład. Gradel, Wilson. Dobra, może zostać Campbell, Tielemans, Pazur, Ac zostaje. Mings, niech będzie Mings, Zuma, Disney, Francis. No niestety tutaj on musi zostać. I słuchajcie, przystępujemy do nowego, do ostatniego meczu jako oficjalni mistrzowie Anglii. Jaka to była klub Watford w obliczu spadku? Aha, okej. Origin nie może zagrać. To już nieważne, nie obchodzi mnie Watford, nie obchodzi mnie Crystal Palace, obchodzi mnie tylko teraz to, co tu jest. No Gradel by teraz musiał strzelić dwie bramki, żeby jeszcze wygrał klasyfikację strzelców, ale to nieważne! My jesteśmy mistrzami! My jesteśmy mistrzami Anglii, dokonaliśmy tego po tylu miesiącach. Ja wiem, że mogliśmy to zakończyć wcześniej, to już powinien być końcówka drugiego sezonu, ja wiem, ale czas mi nie pozwalał, moja niechęć mi nie pozwalała. A po 9, no około 9 miesiącach mamy to, do czego dążyliśmy, do czego ja dążyłem z tym klubem. Mamy mistrzostwo Anglii. Oczywiście oficjalnego jeszcze potwierdzenia nie ma, ale wy wiecie, ja wiem, że mamy już mistrzostwo Anglii i jestem z tego najbardziej zadowolony. Mamy już pewną awans do Ligi Mistrzów, oczywiście to mieliśmy już wcześniej oczywiście zapewnione. Do tego nie potrzeba było wygrywać mistrzostwa, wystarczyło być na co najmniej drugim miejscu. A to nam się udało osiągnąć. Jest trzech. A przepraszam, tu się bawię treningiem, ale próbuję ochłonąć przed tym meczem. A więc już się nie bawię. Zapraszam was na ostatni mecz tego sezonu na Vitality Stadium, przepraszam, na Old Trafford. Zakończymy to w Teatrze Marzeń, czyli tam, gdzie to się powinno zakończyć. No De Gea, Darmian, Jones, Rojo, Shaw, Fellaini, Schneiderlin, Valencia, Young, Powell, Rooney. To mnie nie przeraża! To mnie nie przeraża, bo oni stają teraz przed nowymi mistrzami Anglii. Beniaminek, który był skreślany, był kompletnie skreślany jednak przez większość krytyków, przez większość kibiców również. Bournemouth liczyło tylko, żeby się utrzymać w lidze, a zrobili coś więcej. Zakwalifikowali się do Ligi Mistrzów, wygrali Puchar Capital One, wygrali Mistrzostwo Anglii, to już jest oczywiście pewne.
I jeszcze mogą wygrać FA Cup, czyli Puchar Anglii. Wilson! I to się lepiej nie mogło zacząć. W czwartej minucie Callum Wilson zdobywa bramkę na 1-0 w Teatrze Marzeń na Old Trafford. Popatrzmy jeszcze raz na tą akcję. Świetne podanie Atsu. Od razu z pierwszej piłki strzela Callum Wilson. Mi już brakuje głosu. <coughs> Przepraszam bardzo. Głos mi po prostu ściska gardło, ale po prostu jestem dumny z tych chłopaków, że nie mieliśmy jakichś wielkich gwiazd. Każdy grał dobrze, i Gradel, i Wilson, i Dyko, i Ritchie. Każdy, no nie będę teraz wymieniał całej kadry, bo to by za długo zajęło. Ale no te gwiazdy ściągnięte w letnim okienku, Pazur, Tielemont, podstawa środka pola, obrońcy, Zuma, DC, no który rozważa zakończenie kariery, no już kończy karierę po tym sezonie, szkoda, będziemy musieli szukać wzmocnienia na drugi sezon, ale to jest po prostu niesamowite. Mistrzostwo Anglii w pierwszym sezonie jako kompletny debiutant w lidze angielskiej. To się chyba, to się zdarzyło chyba, Nottingham Forest miało podobną przygodę. Nie pamiętam, bym musiał sprawdzić, czy taka sytuacja się zdarzyła. Ale no wiem, że to jest tylko FIFA, ale ja naprawdę jestem z tego dumny. No i ta seria dobiega końca, jeszcze zostało, tak naprawdę no nie dobiega końca, zostało jeszcze do rozegrania Euro, finał FA Cup, który raczej rozegramy również dzisiaj, a czemu by nie, jak zdobywać mistrzostwa to wszystkie naraz. Atsu oddaje piłkę Gradelowi, wypadałoby jeszcze, żeby Gradel coś strzelił, ale niestety wychodzi tym teraz na out. A ja się już zamykam, bo trochę długi ten wstęp miałem, no i skupiamy się na rozgrywce, oj, błąd De Gea. Skupiamy się na rozgrywce, no i oczywiście świętujemy, świętujemy zdobycie Mistrzostwa Anglii. Gradel, Gradel z dystansu! Jajajajaj. Wayne Rooney! Mamy 1-1 w 40 minucie. Piękny strzał Wayne'a Rooneya, to mu trzeba oddać. Bardzo ładny strzał, no dobra, 45, no ale on w tym momencie powiększa swoją przewagę nad Gradelem w klasyfikacji strzelców. Oczywiście muszę strzelić dwie bramki, bo Gradel ma chyba również 16. Costa ma 17, więc wystarczy dwie bramki strzelić Gradelem. No i będzie wszystko cacy. No ale no co, ja się już mówię, gram na luzie, nie przejmuję się tym. To, co chciałem zdobyć, zdobyłem. I jestem z tego dumny. Wilson, Callum Wilson, Callum Wilson na 2! Callum Wilson 2-1 w 66 minucie. No i to, no i dobrze, dobrze. Niech największa gwiazda, ta co miała być, strzela 15 gol. No i dogania Gradela powoli, a więc ta końcówka sezonu zdecydowanie należała do Wilsona i to mu trzeba oddać. Callum Wilson.
On biegnie po trzecią bramkę. Calum i to jest rzut karny. Tak jest, to jest rzut karny. No i wiecie co? I czerwona kartka jeszcze dla Darmiana. Teraz wiecie co? Mam dylemat. Czy to powinien uderzać Gradel, czy jednak Callum Wilson? Wiecie co? Damy hat-tricka Wilsonowi. No jednak to on miał być tą główną postacią w tym zespole i pokazuje, że jest Callum Wilson 3-1, hat-trick naszego napastnika i to jest już totalny knockout. Zrównał się tym samym ilością bramek z Gradelem. Po 16 mają i Gradel, i Wilson, czyli pokazują, że to oni byli najlepszymi strzelcami naszego zespołu. Oczywiście Gradel mógł tu strzelić o wiele więcej, ale no po prostu nie grałem na Gradela. Bardziej skupiałem się na napadzie, no i ten napad wyszedł niesamowicie. Trzeba przyznać, że Wilson to jest po prostu... Końcówka sezonu należała do niego i to jest prawda. Luke Shaw rusza jeszcze lewą stroną. Luke Shaw. Wilson, nie Callum Wilson, Luke Shaw, Wilson, Boruc, dobitka Walencja 3-2. Szczerze to jest nieważne, że Walencja trafia, bo i tak mamy raczej zwycięstwo zapewnione. Max Gradel, jeszcze tutaj próba ostatniego rajdu, nieudana. Jest Joshua King, Gradel, koniec! Koniec! Kibice Bournemouth świętują, ja świętuję! Mamy Mistrzostwo Anglii, teraz to jest oficjalnie. Oczywiście We Are The Champions musi być. Ta radość graczy Bournemouth, ta radość menadżera, który ich do tego wszystkiego doprowadził. Oni zrobili to, na co nikt kompletnie nie stawiał. Nowy, nieoczekiwany mistrz Anglii przerwał pasę Wielkiej Czwórki. Manchester City nie zdobył, Chelsea nie zdobyło, United nie zdobyło. Arsenal nie zdobył mistrzostwa i proszę popatrzeć, ta radość piłkarzy Bournemouth i teraz jest oficjalne już przywitanie z tym pucharem. Nie udało się na Vitality Stadium, ostatni mecz był na Old Trafford. Ale tutaj oczywiście kapitan Sylvain Distin będzie podnosił ten puchar do góry i mówił, że on kończy karierę właśnie po tym sezonie, zakończył karierę. Kończy karierę, przepraszam bardzo. No i kończy karierę w jaki sposób? Zdobywając Mistrzostwo Anglii. No i podnosi ten puchar do góry. AFC Bournemouth, Wisienki są nowymi, oficjalnymi mistrzami Anglii. Bardzo dużo kibiców właśnie Bournemouth przyjechało tutaj do Manchesteru, żeby świętować razem ze swoją drużyną tu na tym stadionie, w Teatrze Marzeń. No lepszego miejsca nie można było sobie wyobrazić do właśnie wzniesienia tego pucharu, do odebrania tego pucharu. Przypomnijmy, Zuma, Diko, Galloway, Bellerin niestety kontuzjowany, Artur Boruc, co najważniejsze, Polak jest mistrzem Anglii, Polak jest mistrzem Anglii, Wilson, Gradel, Pół, Pach, King, Atsu, Gosling, Tielemans i reszta po prostu zawodników zdobywa to mistrzostwo. I jeszcze jedno wzniesienie pucharu do góry blisko sektora kibiców Bournemouth. Widzimy jeszcze, no nie widzimy przez gestem mgły, jeszcze fajerwerki, możemy je usłyszeć.
No i to jest właśnie to, co potrafi Liga Angielska, czyli potrafi zaskoczyć i Bournemouth zwycięzcy, nowy mistrz Anglii. Przed sobą mają Ligę Mistrzów, no i miejmy nadzieję, że ten cel uda się im spełnić, czyli wygrać Ligę Mistrzów, chociaż to jest już najmniej prawdopodobne. A więc ja wam dziękuję bardzo za ten cały czas, który ze mną byliście, wspieraliście tą serię. Ta seria była najchętniej oglądana przez was na moim kanale. Oczywiście tu jeszcze finał Emirates FA Cup, ale to wam tam bonus do nowej, krótkiej serii, która będzie właśnie związana z Euro. Ten tryb nie znika. Uwierzcie mi, on nie znika. On będzie jeszcze kontynuowany właśnie z tym Euro. I to będzie taki bonus właśnie przed Euro. To będzie taki bonus, oczywiście z komentarzem już nie na żywo. Ale naprawdę wam dziękuję, że tę całą karierę Bournemouth byliście przy mnie. Teraz czas poprowadzić polską reprezentację do zdobycia Mistrzostwa Europy. A więc w tym trybie jeszcze się z wami nie żegnam. Z tą drużyną raczej się żegnam. Ta kariera nie będzie kontynuowana, chyba że po prostu zostawicie masę łapek w górę, komentarzy. No to ta seria jeszcze będzie może kontynuowana do FIFA 17. I jestem po prostu w szoku, nadal nie dowierzam. No i co ja mogę powiedzieć? Ja wam jeszcze raz serdecznie dziękuję, że byliście przez ten cały czas ze mną. Wspieraliście mnie. Tak jak mówiłem, ta seria była najchętniej oglądana przez was na moim kanale. No i dziękuję wam jeszcze raz bardzo. Nie zapomnijcie, za mistrzostwo dajcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, zróbcie to w tym momencie. Adnotację macie gdzieś tu, tu albo tu, nie wiem. Gdzieś ją wstawię. Obczajcie mojego Facebooka, zobaczcie moją stronę, kanał mojego grafika, któremu również dziękuję za te miniaturki wszystkie, które mi dostarczał do wszystkich moich filmów. No i ja wam jeszcze raz dziękuję. No to słyszymy się, albo może nawet widzimy, ale na razie słyszymy się do nowej miniserii związanej z Euro. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!